Hej, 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 cześć kochani moi, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Natalia i dzisiaj przychodzę do Was z paczuszką, którą dostałam od naszej koleżanki YouTube'owej oczywiście, <laughs> od Moni. Także bardzo serdecznie Ci dziękuję. Jest to kanał Monisia Drapie. Link do Moni będziecie mieć oczywiście w opisie tego filmu. Więc zaglądajcie, wpadajcie, subskrybujcie i ja Wam pokażę, tutaj się dobrałam w sensie, żeby to rozpakować, żeby to rozkleić, bo taśmy, no taśmy tutaj jest od groma. <laughs> Także no, ja jeszcze nie wiem, co jest w środku, chciałam zajrzeć z Wami. To mi się raczej nie zdarza, bo zawsze jestem taka, że już muszę otworzyć, zobaczyć i... O, jeszcze takie coś było, żeby ochronić, żeby zobaczyć już teraz natychmiast. Położę sobie, czekajcie. O, mogłoby... Ustoi, ustał, dobra. Na samej górze mamy zdrapeczki, ale to na sam koniec zostawimy. Mamy tutaj karteczkę. O, jaka piękna, zobaczcie. No śliczna jest, kurczę. <laughs> I motylki, kocham motyle. Przepiękna. Najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia, pogody ducha oraz spełnienia najskrytszych marzeń życzy Monisia Drapie. I właśnie link do Moni macie w opisie, serdecznie Was zapraszam. A kartka jest przepiękna, zobaczcie. No po prostu cudo, cudo. Najpiękniejsza na świecie. <laughs> Chowam, żeby mi się nie pobrudziła. Mam takie pudełeczko specjalnie na kartki, więc to do tego pudełeczka poleci. I co my tutaj mamy? Po polskiemu proszę. Jogurt do ciała, soczysty arbuz. O, arbuziki ładnie pachną. O, jest tu zabezpieczenie, ale i tak czuć. Pięknie pachnie. Coś pięknego. Ja arbuz, zapach arbuza i truskawki to wręcz uwielbiam. Bardzo serdecznie dziękuję. Dalej mamy princeskę mini. <laughs> Uwielbiam te princeski. Tutaj dalej mamy. O matko, jaka fajna. <laughs> Mamy taką opaskę na oczy, żeby być potworkiem. <laughs> Ale fajna. Nie no, coś pięknego. Boże, opaska na oczy powiedziałam. No na włosy, żeby przytrzymać włosy. Przepiękna, bardzo, bardzo dziękuję. Tutaj mamy dalej owocowy kubek, smak wiśniowy. Słodki kubek, kisiel, banan z cytryną. Tutaj mamy <laughs> mleczny kubek, ryż z jabłkiem i z cynamonem. I tu, o, coś mi wypadło. Słodki kubek, kisiel z kawałkami owoców, kiwi, truskawka. Bardzo, bardzo dziękuję. Tutaj mamy ciasteczko brownie z wiśnią. Tutaj mamy der. O, teraz są w promocji w tym miesiącu na Lotosie. Premia za to jest, jest premia. <laughs> Tutaj mamy cień do powiek. Tak? No. Tak się skupiałam na tym, żeby gdzieś wyczytać albo usta, albo oko. Oj, maźnęłam.
Ale się błyszczy. Coś pięknego. Bardzo ładny. Bardzo ładnie się błyszczy. O, bardzo dziękuję. Ja lubię wszystko, co się błyszczy. <laughs> Tutaj jest balsam do ust w sztyfcie. O. Tutaj jest kubas jakiś. Już rozpakowywuję. Już Wam pokazuję. Ale fajnie, bo jest tak zabezpieczone, żeby się nic nie stało. O matko! Dziękuję! <laughs> Zobaczcie, nie mam takiego cuda. Kubek z Harry'ego Pottera. To będzie mój nowy ulubiony <laughs> kubek. Dziękuję bardzo. Kurczę, no przepiękny. O, ale się cieszę. <laughs> I to by wystarczyło w zupełności. W sumie no mówiłam, żebyś nic nie wysyłała, ale i tak bardzo, bardzo dziękuję. Ale ten kubek to jest sztos, to jest coś pięknego. <laughs> Super. Tutaj mamy lajonka. Dalej mamy szminę. To na pewno jest szmina. Piszę tu coś, gdzieś coś. Na pewno szminka. Muszę to otworzyć. Zobaczymy kolor. Ja się żadnych kolorów, chciałabym Wam powiedzieć, pochwalić nie boję, jeżeli chodzi o usta. Od krwistej czerwieni po nawet takie bordo. To chyba nie jest. Odkręcam. Wow. Dobra, patrzymy. Bardzo ładny kolor. Taki. Wiecie co, ja nie wiem czemu, ale mam jakiś pasek na telefonie i zastanawiam się, czy Wy też macie, że ta strona ręki jest różowa, a ta biała. Ale bardzo ładny kolor. O, no i super. Szminek cieni, błyszczyków nigdy za wiele. Tutaj jest krem do rąk, nawilżający, malinkowy. O, też musi ładnie pachnieć, ale już nie będę teraz rozpoczynać, bo jeszcze mam dwa kremy zaczęte, ale już w sumie końcówki, więc rozpocznę, jak się skończą. Tutaj są krówki. Krówki mleczne, 4 sztuki, proszę bardzo. Ja lubię krówki. Wszystko, ja w ogóle wszystko lubię. Tutaj mamy te princeski jeszcze i jeszcze. I jeszcze princeski. <laughs> Mamy Princessa Zebra i mamy tą wersję letnią, Pina Colada, a jeszcze druga wersja letnia, też taka nowość, tak jako ciekawostkę Wam powiem, to jest brownie pistacjowe. O. I tutaj pudełko mam już puste, ale coś mi wypadło. Poczekajcie. O, maseczka odświeżająco no wiecie, nie będę tu źle czytać, ale zobaczcie, co w niej fajnego jest. To jest z brokatem. No coś pięknego. Wszystko, co się błyszczy i świeci, jest piękne. <laughs> Także bardzo serdecznie dziękuję. Słodycze sobie oczywiście zapakuję te batoniki na drogę, jak będziemy jechać, no bo no, dzisiaj jak to nagrywam jest 15 i jutro wyjeżdżam. Już w sumie jest bardzo późno.
Ale przekąski nam się jak najbardziej przydadzą. Nie no, ten kubek to jest coś pięknego. Coś pięknego. Ja wiem, że ja jestem jak małe dziecko i wiele z Was może sobie pomyśleć, że Boże, no głupota, ona się cieszy z takich rzeczy jak karty, ręcznik, książki czy kubek, ale no coś pięknego, po prostu my uwielbiamy Harry'ego Pottera. Tak bardzo, bardzo. Leci non-stop u nas na telewizorze, puszczamy z internetu, więc to jest jak najbardziej, no nam sprawia po prostu wielką frajdę to. <laughs> Bardzo Ci dziękuję, naprawdę. Tutaj jeszcze mamy zdrapki. Coś tu mamy, coś tu mamy. O. Dobra, to tutaj sobie położę. I jakie mamy zdrapki? Mega pensja z numerkiem 12. Krzyżówka XL z numerkiem 32. Tak się zawiesiłam, bo tu jest Mosina. My, ony i S i A. Jakoś tak, wiecie co, ja czasami tak przekręcam te literki i tak właśnie zobaczyłam Monisia. <laughs> Tutaj mamy retro kasę z numerkiem 6. Mamy szczęśliwe linie z numerkiem 80. Kasa wpada z numerkiem 20 i Money Money z numerkiem 52. Także zaczniemy sobie od tej krzyżówki. Naprawdę ogromne serducha. O, widzicie? <laughs> Zostawiamy ogromne serducha w komentarzu dla Moniki. Bardzo, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Jest mi bardzo, bardzo miło. I w ogóle ten kubek to jest coś pięknego i to jest najlepszy prezent. Bardzo <laughs> dziękuję. A z tym, no to, no, jak skończę nagrywać, to zmyję. Szukamy literek F i L. No dobra. Ja tą zdrapkę bardzo rzadko drapię. Ale o, nic trudnego, tak? Raczej się takich rzeczy nie zapomina, jak się coś drapie. Zobaczymy. I jak coś pominę, no to wiecie, albo się znajdzie, albo na przykład nie. O, tutaj mamy L-kę, L-kę. Tu mamy F. Mamy L. O, lody i lato idą ze sobą w parze. Tu mamy L, delta. Dobra, i chyba nic nie pominęłam. Chyba nie. W ogóle nie wiem dlaczego, jak to się stanęło, ale pojawiły mi się dwie meszki. Nie mam tutaj w sumie nic takiego, co by mi się mogło popsuć, żeby <laughs> meszka wleciała. I tak się uczepiły, że normalnie porąbały mi nogi. A to dziadostwo małe jak rąbię, to tak trochę no nieprzyjemnie. MK, dobra. O, tutaj mamy K. Tutaj mamy M. MK to jest studio tatuażu w Sokołowie Podlaskim. Prowadzi je Marcin. O, tu L pominęłam. I jeżeli ktoś właśnie z Was myślał o tatuażu i ma niedaleko, To serdecznie Was zapraszam. Wszystkie moje tatuaże robił mi Marcin. Jest naprawdę no, godny polecenia i nie mówię to tylko dlatego, że jestem z nim po rodzinie, ale naprawdę no, ma chłopak rękę do tego i bardzo się cieszę, że otworzył swój własny biznes, że ma te studio. Także jeżeli ktoś ma blisko Sokołów Podlaski, to polecam. I tak jak czasami znajomi mówią, że jakie stawki, tak? Teraz za tatuaże są, to jest po prostu coś masakrycznego i on nie zdziera tak jak właśnie na Warszawie, czy tak jak właśnie Żyrardów. No to są takie kwoty kosmiczne, bym powiedziała. Była dziewczyna, przyszła, słuchajcie, świeżo po tatuażu, jakoś tak było, jeszcze zimno było. A ja, że jestem taki śmieszek, dobra, chyba już nic nie pominęłam, że jestem taki śmieszek, o tu jeszcze to sobie zażartowałam, mówię, no wiatrzysko tak wieje, a pani bez kurteczki, mówię, no żeby pani się nie przeziębiła. I myśl, wiecie, no ludzie są różni. Mogła się oburzyć, że co mnie to obchodzi i tak dalej. Mogła zignorować, ale nie odpowiedziała. Mówi, wie pani co, no zimno jest strasznie, ale byłam na tatuażu, mam nasmarowane kremem, no i wolałam tego nie rozcierać w kurtce tego. I ja mówię, o, to pokażę pani. I ona tak się odwróciła kawałkiem. I tutaj miała, nie wiem jak, dobra, nie będę nazywać części ciała, bo nie wiem, jakby na ramieniu, trochę z tyłu, coś takiego. Miała zrobiony tatuaż. O, nie widzicie, co drapię, sorry. <laughs> No i on był taki malusieńki ten tatuaż, no nie wiem, niech on ma ze 3 cm, to jest taki maks. No i się pytam, ile pani dała, z 50 zł, to się tak na mnie spojrzała, mówi, słucham? No 300 zł za niego dałam. No wiecie, tatuaż, kurczę, żeby wam nie skłamać, no to tako, no właśnie takie coś, jakby odtąd dotąd, no nie? Trochę ponad 1/4 tego okienka. No to za 300 zł, no to <laughs> grubo. Ja bym nie zrobiła. Ja rozumiem, że ktoś tam jest z polecenia, ale im więcej masz poleceń, takie jest moje zdanie, tym potem sobie naliczają te wyższe stawki, tak? Jest jedno podniesione, potem drugie. A tutaj u Marcina jest jakoś tak, no w przeciwieństwie do innych, tak jak patrzyłam, to naprawdę jest tanio. Wiadomo, znajdą się ludzie, co tam się pytają, czy nie będzie jakiegoś rabatu, ale to już moim zdaniem jest głupota. Pytać o rabat u gościa, który super robi robotę i wcale nie zdziera tak jak właśnie Warszawa czy Żyrardów. <clears throat> O, mamy literkę O. Mamy pierwsze słowo klon. Tak mi się jakoś przypomniało, bo wiecie co, mam w planach w niedalekiej przyszłości robnąć sobie kolejny tatuaż. No ja lubię. Tutaj taka osoba, która na przykład mnie rozumie z tymi tatuażami, co to znaczy właśnie lubić tatuaże, to jest o nasza Justynka z kanału Good Luck, bo Justynka też ma tatuaże, to ona zrozumie. Ja zawsze chciałam mieć rękaw, który Justynka sobie tworzy, ale zawsze mama mi powtarzała, jak to będzie wyglądać. No i chyba przez to jej gadanie sobie nie zrobiłam, teraz żałuję, teraz to w ogóle bym się nie podjęła robienia całego rękawa, bo nie wiem, jakbym to zniosła, bo chyba z wiekiem coraz gorzej znoszę ból.
No, ale na pewno będę robiła taki sam tatuaż, jak ma mój brat na ręku, czyli wilka z niebieskimi oczami. To mieliśmy robić w ogóle razem ten tatuaż i on sobie zrobił. On go ma już ze 2 lata, ze 3 nawet pewnie by było. A ja jeszcze go nie zrobiłam i to ma być taki nasz braterski tatuaż, że wiecie, no wilki zawsze trzymają się razem, tak? I nie wiem, tak sobie jakoś tłumaczymy, <laughs> ale że mamy z bratem, mój brat zresztą Michał, bardzo dobry kontakt, to chcielibyśmy mieć taki wspólny tatuaż i właśnie zdecydowaliśmy się na wilka. Tak wam ględzę, ględzę, mam nadzieję, że was nie zanudzam, ale coś mówić trzeba. <laughs> Literka A. Chciałam drapać po dwie, ale to nie jest dla mnie takie drapanie po dwie, bo ja łatwo mi jest się zgubić. A tak po jednej też gdzie ja się śpieszę? No nigdzie. Wykąpać się, no i wstawać, iść spać, wstawać na pociąg. Nie mogę się doczekać. W chwili publikacji tego filmu ja już najprawdopodobniej będę po wczasach, bo wleci odcinek 17 i 18. I na pewno jak wrócę, to też zrobię odcinek. Słuchajcie, dostałam od Martinki z kanału Mari Mari pieniążki na Tipply, na zdrapeczki, więc właśnie Martinki film wleci i będę wam tam mówić, jak tam było nad morzem. <laughs> Więc no, tak sobie chcę wszystko fajnie poplanować, bo trochę, no nie wiem. Żyję ostatnio w wielkim chaosie, o tak powinnam powiedzieć. Mamy tu Alba, drugie słowo. <clears throat> Śmiałabym się, jakby tutaj coś wpadło, bo ta zdrapka mnie tak strasznie nie lubi, że szok. I jak widzieliście w poprzednim odcinku, nie wiem tam w którym, wstecz, to dostałam zdrapkę Morze Kasy, która też mnie nie lubi. Zdrapałam ją właśnie jako pierwszą, jako że ja jej nie lubię i <laughs> wtedy była wygrana kufer. A teraz drapię jako pierwszą tą, no bo no nie lubimy się z tą zdrapką. No i powiem wam, że uśmiałabym się bardzo. No i mogę zacząć się śmiać. Trzecie słowo. <laughs> No ale tak to jest właśnie, widzicie, Monia ma szczęście do tej krzyżówki, ja nie mam. I jej szczęście pocztą polską przyleciało. Bardzo fajnie. Wiecie, no ja też wam powiem to, co zawsze w sumie powtarzam i nie tylko ja, że zdrapki są tutaj najmniej ważne, dlatego że liczy się właśnie pamięć. Mi wystarczą same życzenia. Ja w ogóle nie lubię, jak ktoś mi składa życzenia, tak wiecie, face to face, bo ja nie wiem, jak mam się wtedy zachować. Naprawdę czuję się tak jakoś strasznie skrępowana. Ale jak ktoś pisze, no to... O, jeszcze są literki, patrzcie, nie, już myślałam, że koniec. Jak ktoś pisze, to ja bardzo lubię czytać i jest mi wtedy bardzo miło. Bardzo uwielbiam kartki z życzeniami. Także to by wystarczyło. Zdrapki to jest tylko i wyłącznie dodatek. Nawet jakby wszystkie były puste, to nic takiego, bo ich wcale nie powinno tutaj być, bo to jest kolejny, kolejny wydatek.
I kolejne słowo, nie wierzę. <laughs> No super. Boże, kochany. Mówię wam, miałam ostatnio taką kiepską rękę do zdrapek. Czasami jest tak, że komuś wyślę i wiecie, jest to strasznie szczęśliwa. Na przykład ja mam wtedy gorsze takie dni, że ja mam sama dla siebie pustaki, ale komuś wyślę szczęśliwe. Ale jak wysyłam komuś i widzę, że są puste, to jest mi tak smutno. No ale nie mam na to wpływu. Eski tu nie zdrapałam. Tak się, o, w ogóle S nie zdrapałam. Tak patrzyłam. No i chyba już D nie było. E, Z nie widzę, R nie widzę. Dobra. Czyli tu mamy 4 słowa, czyli dyszka. W bonusie było 30. I tutaj jeszcze sobie zobaczę, czy nic nie pominęłam. T też nie widzę. O, tutaj S, ale to nic. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie wiem, jakie są kontrolne. Tutaj pokazuje mi G. O, źle zdrapałam coś. G, U. <laughs> Nie wiem, co źle zdrapałam. Dobra, wróciłam do Was. Powiem Wam, że nie wiem, co zgubiłam. No ale dobra. Tak musiało być. <laughs> I tak byłby to dla mnie szok, jakby właśnie była wygrana, tak jak mówiłam. Okazał się pustaczek, nic nie szkodzi. Dobra, 52 numer zdrapki. Tutaj szukamy trzech takich samych kwot. Mamy 5000, 5000, 12 zł, 12 zł, 100 zł i 100 zł. Tutaj nie mamy nic. Teraz kasa wpada. Szukamy pliku bądź sejfu. Sejf mnożę razy 2, tak, tak. Mamy gwiazdeczkę, pik, jabłuszko, korona, cytryna, serduszko, winogronko, pomarańcza, podkowa i arbuzik. Wróciłam do Was, kochani moi, wiecie co, bateria mi siadła, wyłączyło mi no lampkę, jak widzieliście, więc musiałam podładować. I już wiem, gdzie tutaj byka zrobiłam i zdrapałam, a co najlepsze tutaj też zdrapałam i tutaj. Także no jakieś zaćmienie umysłu, <laughs> ale się znalazło. Teraz, kochani moi, linie, szczęśliwe linie z numerkiem 80. Drapiemy, trzymajcie mocno kciuki. I powiem Wam, że zeżarłam te małe princeski. Boże, jak ja je uwielbiam. Uwielbiam te batoniki. <laughs> Miałam sobie schować w podróż, ale to w podróż wezmę te większe. O, tu, tu, tu.
Teraz mamy garnek. Garnek mamy. Tutaj mamy. Teraz mamy banana. Nanana. No nie ma banana. Biedronka. Jest tu, tu i tu. Teraz mamy kosteczki. Tutaj. Powiem Wam, że w sumie fajnie, że on się tak szybko ten telefon ładuje, ale też bardzo szybko żre baterię i jak zostaje tutaj 10% baterii, no to tak te 10% starcza gdzieś na minutę. No bardzo szybko schodzi. Od tych 10% do zera to jest w ogóle moment. No ale to już jest staruszek ten telefon. I zobaczcie, i nowy zawiódł, tu nagrywałam, wy nic nie słyszeliście, jak pamiętacie. A ten tyle czasu ma i dalej na nim mogę nagrywać. Wszystko dobrze słychać. <laughs> Próbowałam nagrać tym swoim, mówię, może już tam się coś, nie wiem, zreperowało. Ale no dalej jest strasznie cicho, więc nie wiem, dlaczego tak się dzieje. A nie będę go oddawać do naprawy, no bo uważam, że to nie ma sensu. Zostałabym wtedy bez telefonu, bo ten by mi nie dotrzymał towarzystwa w ciągu dnia, bo jego trzeba by było co godzinę ładować. Sakiewka. Jeszcze tu. Korona. Serducho. Gdzieś widziałam. Może nie. Może to nie ta zdrapka. <laughs> Złoto. Też nie. Arbuzik. Dobra, teraz mamy wisienki. Jabłuszko. Mamy tutaj i tu. I ostatni symbol to słonik. Słonik jest tutaj i tutaj. I WN. Odkładam. W ogóle to zabiorę to. Tutaj sobie wrzucę. Retro, o. <laughs> Retro kasa. Bardzo ładna jest ta zdrapka. Szkoda tylko, że ją się tak szybko drapie, no nie? I tutaj szukamy diamentu bądź koniczynki.
Mamy serduszko, pierścionek, pomarańcza, banany. Mamy diamencik, o, czyli wygrana zdrapeczka. Jabłuszko, gwiazda, ananas, podkowa i chyba ostatni symbol, tak, pik. A pod diamentem jest piątaczek, o, super. Odkładam. I mega pensja z numerkiem 12. Trzymamy kciuki za mega pensję. Jak się popiszę, to się podzielimy. <laughs> Już jedną przygodę z tą mega pensją miałam. Bardzo miło wspominam. O, i tam też było 39. Boże, dziewiątka znaczy się. Pamiętam, pamiętam. To była piękna zdrapka. No ale takie cuda raczej się nie zdarzają. 35, 9, 18, 16 i 3. I co my tu mamy? 21, 49, 19, 11, 48, 43, 15, 27, dwójeczka, 47, 5, 8, 37, 34, 45. I tu mamy 31, 14, 42, mega pensja i 33. O. GS, pustaczek. <laughs> Także ze zdrapeczek mamy tutaj na pomnożenie piątaka z retrokasy. Mamy słodyczy, już nie będę pokazywała, bo wszystko tutaj jakby rozdzieliłam, trochę zjadłam, ale jeszcze jest krem. Jeszcze jest taki jogurt do ciała, który pięknie pachnie arbuzikiem. Mamy balsam do ust. Mamy maseczkę mamy. O, maseczka też jest. No, mamy to cudo, piękny kubek. Przesuper, najlepszy na świecie. Mamy takiego stworka, potworka, o, z uszami. No i już Wam pokazuję ostatni raz, bo schowałam sobie w kopertę przepiękną kartkę urodzinową. Przepiękną. Także bardzo serdecznie dziękuję.
Za prezenty, za piękną kartkę, za super kubek. Kubek to jest po prostu coś pięknego. Was wszystkich odsyłam do Moni na kanał i no co, zostawcie subskrypcję, żeby Monice było miło. <laughs> Tak jak mi jest miło, że dostałam taki super prezent. Bardzo Ci bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję też, że przyszliście, obejrzeliście ten odcinek. Ja lecę się kąpać, lecę spać, bo jutro jadę. Daleko, daleko, daleko. Ale Wy to będziecie oglądać już jak pewnie wrócę czy coś, także no. <laughs> Miłego wieczorku, miłego dnia, w zależności kiedy mnie oglądacie. Pa, pa, pa!